Czy zauważyłeś, że prawie każdy wokół ciebie ma dziś jakiś problem zdrowotny? Mam znajomych z rakiem w wieku 35 lat, koleżanki, które nie mogą zajść w ciążę z powodu endometriozy, znajomych z Hashimoto, depresją, przewlekłym zmęczeniem, mimo że ich badania są w normie. To nie są pojedyncze przypadki, to nowa norma. To epidemia, o której nikt nie mówi wprost. Ale najbardziej niepokojące jest coś innego – rak u młodych ludzi. W grupie kobiet między 20 a 44 rokiem życia zachorowalność wynosi już ponad 100 przypadków na 100 tysięcy i stale rośnie. W całej Europie lekarze obserwują gwałtowny wzrost raka jelita grubego u osób przed 50. We Włoszech, w Wielkiej Brytanii, w Polsce, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych. To nie jest przypadek, to wzór, który powtarza się wszędzie. Choroby autoimmunologiczne, Hashimoto, toczeń, celiakia, reumatoidalne zapalenie stawów rosną w tempie, którego świat medycyny nigdy wcześniej nie widział. W ostatnich dekadach ich liczba niemal się podwoiła. Największy wzrost u nastolatków. Dziś co dziesiąta osoba na świecie ma przynajmniej jedną chorobę autoimmunologiczną, a do tego dochodzą depresja, lęk, bezsenność, przewlekłe zmęczenie. Zjawiska, które przestają być wyjątkami i stają się codziennością. To nie jest kwestia słabości, to nie jest przypadek. To sygnał, że coś bardzo głęboko w naszym systemie zdrowia i stylu życia jest nie tak. I właśnie o tym jest ten film. Dziś zabiorę Cię w podróż, która może całkowicie zmienić Twoje rozumienie zdrowia i choroby. Pokażę Ci jeden potwierdzony naukowo mechanizm, który napędza epidemię chorób przewlekłych. Krążenie wątrobowo-jelitowe, w którym toksyny nie opuszczają organizmu, tylko wracają z jelit do krwi. Kumulują się i latami tworzą coś, co nazywamy niskopoziomowym zatruciem. W tym wideo pokażę Ci, skąd biorą się te toksyny, jak wchodzą do Twojego ciała, dlaczego pozostają w obiegu oraz jak przerwać ten cykl prostym protokołem. Dostaniesz też checklistę redukcji ekspozycji, rzeczy, które możesz zrobić od dziś, a na koniec wyjaśnię, dlaczego zwierzęta hodowlane chroni się przed tym cały czas. A u ludzi prawie nikt o tym nie mówi i co z tego wynika dla Ciebie. Nazywam się Paweł Nazaruk, jestem twórcą kanału Przebudzone Zdrowie. Przez lata zmagałem się z problemami zdrowotnymi, których żaden lekarz nie potrafił wyjaśnić. Od mgły mózgowej, przez alergie, które nie dawały mi spokoju, po problemy z oddychaniem i chroniczne zmęczenie. Zacząłem studiować medycynę chińską i naturopatię, żeby rozwiązać swoje problemy. Przez 5 lat nikt nie wiedział, o co tak naprawdę chodzi. Ostatecznie odkryłem ukryty patogen w moich płucach i zatokach, pleśń, która rozkładała mój organizm. W tym czasie skorzystałem z niezliczonych porad lekarskich, terapii, ziół i suplementów. Nauczyłem się bardzo dużo, a dzisiaj dzielę się tą wiedzą, żeby ludzie mogli szybciej wrócić do zdrowia. Używając naturalnych metod, Ostatnio dużo myślałem o tym, które fragmenty mojej całej wiedzy są najbardziej istotne do przekazania ludziom, co może naprawdę zmienić życie, co może uratować kogoś przed latami niepotrzebnego cierpienia. I doszedłem do wniosku, że krążenie wątrobowo-jelitowe i krążące toksyny to jedno z najważniejszych rzeczy, o których ludzie muszą wiedzieć. Dlaczego to jest tak krytyczne? Bo to wyjaśnia ten jeden ukryty mechanizm, który może być odpowiedzialny za dziesiątki różnych problemów zdrowotnych. Okej, ale zacznijmy od początku. Czym jest ten mechanizm, który jest tak niebezpieczny i występuje w ludzkim organizmie? Zacznijmy od tego, jak normalnie powinien działać proces detoksykacji w organizmie. Toksyny dostają się do krwiobiegu nie tylko z pożywienia i wody, ale też przez płuca, przez skórę z kosmetyków i pestycydów, z aktywnych infekcji, z rozpadających się patogenów, uwalniających endotoksyny, z nieszczelnych jelit, a także z mobilizacji toksyn magazynowanych w tkance tłuszczowej podczas postu, stresu lub intensywnego wysiłku. 2. Toksyny z krwiobiegu dostają się do wątroby, która je neutralizuje i przekształca, wydziela je do żółci, żółć trafia do jelit. 3. Toksyny powinny zostać wydalone z kałem. Koniec historii. Ale tak się nie dzieje. Dlaczego? Toksyny są małe i często rozpuszczalne w tłuszczach, więc przenikają przez błonę jelit, zwłaszcza przy ich nieszczelności lub nadmiernym obciążeniu i są ponownie wchłaniane przez błonę śluzową. Trafiają z powrotem do krwiobiegu, wracają do wątroby, która musi je ponownie przetwarzać. Efekt? Toksyny zaczynają krążyć w nieskończoność, nigdy w pełni nie opuszczając organizmu. Z czasem prowadzi to do przewlekłego przeciążenia układów detoksykacyjnych, rozstrojenia procesów metabolicznych i odpornościowych, obniżenia wydolności narządów, a w końcu do ich uszkodzenia. Wątroba traci zdolność neutralizacji toksyn, nerki gorzej filtrują, układ nerwowy reaguje nadwrażliwością, a układ odpornościowy ulega dezorientacji. Zamiast reagować na patogeny, zaczyna atakować własne tkanki lub w ogóle przestaje reagować, co toruje drogę przewlekłym infekcjom i stanom zapalnym. Niskopoziomowe zatrucie to cichy, przewlekły proces, który nie zabija od razu, ale powoli niszczy odporność, mitochondria, nerki, wątrobę i mózg. A szokująca część tej historii, mechanizm, przez który toksyny krążą w organizmie i nie mogą go opuścić, został odkryty i opisany w latach 80. XX wieku. W 1989 roku na Uniwersytecie Ottawa w Kanadzie dr Kuiper Goodman opublikował przełomowe badanie pokazujące, że ochratoksyna A, jedna z najniebezpieczniejszych mykotoksyn, jest wydzielana przez wątrobę do żółci. W jelitach jest ponownie wchłaniana w 60 do 80%. Zamiast opuszczać organizm, wraca do wątroby. Okres półtrwania wydłuża się z 24 godzin do 840 godzin, czyli 35 dni.
W 1990 roku Karolinska Institute w Sztokholmie, dr Eriksson potwierdził podobny mechanizm dla aflatoksyn, najbardziej rakotwórczych naturalnych substancji. Bez substancji wiążących, tzw. Binderów, aflatoksyny pozostają w organizmie 10 do 15 razy dłużej. Krążą między wątrobą a jelitami w nieskończoność. Kumulują się, powodując przewlekłe zatrucie. W 2013 roku w Kansas City w USA dr Brewer pokazał, że 93% pacjentów z przewlekłym zmęczeniem miało wykrywalne poziomy mykotoksyn w moczu. Zastosowanie binderów przerwało ten cykl. 78% pacjentów wykazało znaczną poprawę po zastosowaniu protokołu z adsorbentów. Przez ponad 30 lat naukowcy wiedzą, że toksyny jak mykotoksyny, metale ciężkie, hormony krążą w organizmie. Przez mechanizm wątrobowo-jelitowy bez substancji wiążących te toksyny nie mogą opuścić organizmu, będą krążyć latami. Ten proces można przerwać, używając substancji wiążących. Dlaczego nikt o tym nie mówi? To jest pytanie, które powinno nas wszystkich zastanowić. Lekarze nie są szkoleni w zakresie mykotoksyn. Na studiach medycznych praktycznie nie porusza się tematu toksyn. Krążenie wątrobowo-jelitowe jest omawiane tylko w kontekście leków. Nikt nie uczy lekarzy o binderach. System medyczny koncentruje się na lekach, nie na przyczynach. Leki na objawy są opłacalne dla farmacji, ponieważ można coś leczyć długoterminowo. Naturalne bindery nie są patentowalne. Nie ma pieniędzy w mówieniu ludziom prawdy. Brak świadomości w społeczeństwie. Media nie poruszają tego tematu. Ludzie nie wiedzą, że to w ogóle istnieje. Jeśli o tym wspominasz, jesteś traktowany jak teoretyk spiskowy. A tymczasem miliony ludzi cierpi, nie wiedząc, że ich problemy mogą wynikać z toksyn, krążących w ich organizmach od lat. Teraz druga część szokującej, a zarazem smutnej prawdy. Mało osób wie o tym, co teraz usłyszysz, a to informacja, która powinna być na pierwszych stronach gazet. Nasza żywność jest zatruta na większą skalę, niż myślisz. I to nie jest teoria spiskowa, to legalny, łatwo weryfikowalny fakt, ponieważ te dane są publiczne i ogólnodostępne. Na całym świecie istnieją legalne limity dla rakotwórczych toksyn w żywności. Co to oznacza? Że żywność zawierająca wykrywalne poziomy substancji powodujących raka może być legalnie sprzedawana i spożywana. Przykłady limitów Unii Europejskiej: aflatoksyny należące do grupy mykotoksyn, czyli toksyn produkowanych przez pleśnie, które są silnie rakotwórcze. Suma tych toksyn w orzechach, migdałach, pistacjach to 4 do 15 mikrogramów na kilogram. Aflatoksyna B1 w produktach zbożowych to 2 do 12 mikrogramów na kilogram. Dla niemowląt 0,10 mikrogramów na kilogram. Niżej, ale nadal wykrywalna ilość rakotwórczej substancji. Ochratoksyna A, rakotwórcza, nefrotoksyczna, neurotoksyczna. Różne limity dla zbóż, kawy, wina, piwa.
Dla niemowląt 0,50 mikrogramów na kilogram. Co ciekawe, że badania płynące z całego świata pokazują, że coś takiego jak bezpieczny limit dla toksyn to kłamstwo. Każda, nawet najmniejsza ilość tych toksyn jest niebezpieczna dla zdrowia. Co najgorsze, obecne prawo nie nakłada wymogu testowania każdej partii żywności przed wprowadzeniem do obrotu. To oznacza, że duża część sprzedawanej żywności może przekraczać znacząco normy, a my tak naprawdę nie wiemy, jak bardzo skażona jest żywność, którą jemy. Testowanie jest wyrywkowe, niesystematyczne. Nikt nie sprawdza większości żywności pod kątem mykotoksyn. Skala problemu jest przerażająca. Według FAO, czyli Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw Wyżywienia i Rolnictwa, około 25% światowych zbóż jest skażonych. Nowsze badania sugerują, że może to być 60 do 80% próbek z wykrywalnymi poziomami. A mykotoksyny to tylko jedna z wielu kategorii toksyn w żywności. Metale ciężkie jak ołów, rtęć, kadm, arsen, pestycydy i herbicydy, glifosat i setki innych. Endotoksyny bakteryjne, mikroplastiki, chemikalia przemysłowe. Żyjemy w świecie, w którym normalne jedzenie jest zatrute. Istnieje epidemia problemów zdrowotnych, która się pogłębia. Być może interesuje Cię, jak ja dowiedziałem się o skali skażenia żywności. Przypadek. W połowie 2025 roku miałem okazję spędzić czas w Chinach. Badając tradycyjną medycynę chińską i tamtejszą służbę zdrowia, to, co odkryłem, wstrząsnęło moimi fundamentami. W Chinach normalnym jest, że do jedzenia dla zwierząt hodowlanych dodaje się substancje wiążące toksyny w przewodzie pokarmowym. To standard. Do karmy dla świń, kurczaków, krów dodaje się bindery, substancje, które wiążą mykotoksyny, metale ciężkie i inne toksyny, zanim te zostaną wchłonięte przez organizm zwierzęcia. Dlaczego? Bo sprzedaż zatrutego jedzenia nie tylko w Chinach, ale w Europie jest legalna. Jednak limity zatrucia jedzenia dla zwierząt są znacznie wyższe. Zboża, które trafiają do karmy, są skażone pleśniami i mykotoksynami. Chińczycy wiedzą, że bez binderów zwierzęta będą chorować, wolniej rosnąć, tracić wartość. To nie filantropia, to pragmatyzm ekonomiczny. Zwierzęta hodowlane to biznes. Chore zwierzęta to straty finansowe. Więc przemysł chroni je przed toksynami. Jak się później dowiedziałem, bindery dla zwierząt hodowlanych daje się również w Europie. Jednak nie na taką skalę jak tam, ze względu na to, że limity skażenia są nieco mniejsze, a to nie powodowało aż tak widocznych gołym okiem chorób u zwierząt. To było dla mnie szokujące. Jeśli wiemy, że sprzedaż zatrutej żywności jest dozwolona, to dlaczego ludziom nie daje się binderów? Odpowiedź jest prosta i przerażająca. W systemie ekonomicznym, gdzie priorytetem są zyski z hodowli, uznano za konieczne chronić zwierzęta, ale ludzie, my nie jesteśmy chronieni w ogóle. Dlaczego?
Ponieważ w obecnym systemie ekonomicznym zyski pochodzą z tego, gdy jesteś chory, a nie gdy jesteś zdrowy. Twoje zdrowie nie jest niczyim priorytetem, ale twoja choroba już tak, nie wierz mi na słowo. Sam poszukaj badań na temat skażenia żywności mykotoksynami w twoim kraju. Ale ostrzegam, możesz być przerażony rezultatami. Większość tych informacji nikt nie chowa. Są publiczne. W opisie tego wideo załączam link dodatkowo do wielu badań. No dobra, jeśli skala problemu już do ciebie dotarła, to teraz pytanie. Jak w końcu wyrwać się z błędnego koła i pozwolić ciału naprawdę się oczyścić? Najprostsze i najtańsze rozwiązanie to bindery, inaczej absorbenty, substancje, które mają zdolność łapania toksyn w przewodzie pokarmowym i zapobiegania ich ponownemu wchłanianiu. To klucz do przerwania krążenia wątrobowo-jelitowego. Wyobraź sobie bindery jako magnetyczne gąbki w twoim jelicie. Gdy wątroba wydziela toksyny do żółci, bindery wiążą toksyny, zanim zdążą się wchłonąć. Tworzą stabilne kompleksy, które nie mogą być rozbite przez enzymy trawienne. Transportują toksyny bezpiecznie przez jelita na zewnątrz. Przerywają krążenie wątrobowo-jelitowe definitywnie. Najskuteczniejsze bindery to węgiel aktywny, używany przez ludzi od 2000 lat. Wiąże szerokie spektrum toksyn, w tym mykotoksyny, metale ciężkie i produkty bakteryjne. Szczególnie skuteczny przy zatruciach wieloczynnikowych, np. pleśń plus metale plus endotoksyny. Dawkowanie 1 do 2 gramów na pusty żołądek, minimum 2 godziny od posiłków i suplementów. Mówi się, że 2000 lat temu żółty cesarz Huang Di, ojciec medycyny chińskiej, sam testował setki ziół, szukając ich natury i działania. Pewnego dnia po spróbowaniu nieznanej rośliny silnie się zatruł. Gorączka, kołatanie, słabnąca świadomość. Dworscy medycy byli bezradni. Leżąc przy ognisku usłyszał wewnętrzny głos intuicji. Sięgnij po czarny proszek. Ostatkiem sił wziął węgiel drzewny, rozpuścił w wodzie i wypił. W legendzie czytamy, że w ciągu godziny gorączka ustąpiła, oddech się uspokoił, a cesarz wstał, jakby wrócił z nad krawędzi. Zrozumiał wtedy, że ziemia w swojej najprostszej postaci, węgiel, potrafi związać trucizny i ocalić życie. To doświadczenie stało się prapoczątkiem stosowania substancji absorbujących toksyny. Kolejne bindery, o których musisz wiedzieć, to glinki bentonitowe, zawierają montmorillonit, minerał o silnych właściwościach adsorpcyjnych. Wiążą aflatoksyny, metale ciężkie i pestycydy. Pomagają też mechanicznie oczyścić jelita i poprawić konsystencję stolca. Najlepiej łączyć z dużą ilością wody i zachować odstęp od leków. Następna. Chlorella, mikroalga o silnych właściwościach chelatujących i regenerujących. Wiąże metale ciężkie, rtęć, ołów, kadm oraz część mykotoksyn. Dodatkowo odżywia organizm chlorofilem, minerałami i witaminami z grupy B. Uwaga, przy zbyt dużej dawce może wywołać reakcję Herxheimera, zbyt szybkie uwalnianie toksyn. Następny.
Cholestyramina łączy się z kwasami żółciowymi i mykotoksynami, skutecznie przerywając ich krążenie wątrobowo-jelitowe. Wymaga recepty lekarskiej i ścisłego przestrzegania odstępów od innych leków. Stosowana w protokołach Breuera i Schumachera przy ekspozycji na pleśń. Następny to zeolit, naturalny minerał wulkaniczny o strukturze porowatej jak gąbka. Wiąże metale ciężkie, amoniak, pestycydy i część mykotoksyn. Pomaga alkalizować organizm i poprawia klarowność umysłu. Najlepszy w formie klinoptylolitowej o wysokiej czystości i małej cząsteczce poniżej 10 mikronów. Następny kwas humusowy i fulwowy, związki organiczne pochodzenia roślinnego, które potrafią wiązać szerokie spektrum toksyn, metale ciężkie, pestycydy, pozostałości leków i mykotoksyny. Wspierają regenerację błony śluzowej jelit i mają działanie przeciwzapalne. Kwasy humusowe często działają synergicznie z glinkami i chlorellą. Krytyczne. Bindery muszą być przyjmowane minimum 2 godziny od posiłków, suplementów i leków. Dlaczego? Bindery nie rozpoznają różnicy między toksynami a witaminami. Mogą związać wszystko. Nieprawidłowy timing może prowadzić do niedoborów witamin i minerałów, zmniejszenia skuteczności leków, blokowania wchłaniania składników odżywczych. Optymalny schemat: 15, ostatnie suplementy dnia, 17 binder 2 godziny po suplementach, 19 kolacja 2 godziny po binderze. Podczas detoksykacji z użyciem binderów nawodnienie staje się absolutnie krytyczne. Niedostateczne nawodnienie może zmniejszyć skuteczność procesu nawet o 80%. Jak wykazały obserwacje kliniczne niektórych lekarzy specjalizujących się w terapii mykotoksyn. Minimalne wymagania: 3 litry wysokiej jakości wody dziennie, około 100 uncji płynu, picie małymi łykami 50 do 100 ml co 10 do 15 minut. Zamiast dużych ilości naraz, szczypta soli morskiej do każdej butelki dla lepszego nawodnienia komórkowego. Praktyczny tip: przygotuj rano dwie butelki po 1,5 litra lub 4 butelki po 750 ml z wysokiej jakości wodą i szczyptą soli. To twoja dzienna porcja. Ważne, kawa, czarna herbata, matcha i yerba mate mają działanie odwadniające. Za każde 250 ml tych napojów dodaj dodatkowe 250 ml wody do dziennego zapotrzebowania. W tradycyjnej medycynie chińskiej koncepcja toksyn krążących w organizmie jest znana od tysięcy lat, choć opisywana innym językiem. Lekarze TCM rozpoznawali stan szydu, wilgotne toksyny. Toksyny, które zatrzymują się i krążą w ciele, blokują przepływ qi, tworzą mętną wilgoć, której organizm nie potrafi łatwo usunąć. Przez lata borykałem się z tajemniczymi objawami, których żaden lekarz nie potrafił wytłumaczyć. Kluczowe odkrycie. Gdy zacząłem leczyć pleśń, objawy stały się bardziej intensywne. Rozbijany grzyb uwalniał więcej toksyn, których moje ciało nie mogło wyprowadzić z organizmu. Dopiero gdy zrozumiałem mechanizm krążenia wątrobowo-jelitowego, wszystko zaczęło się układać. Nic dziwnego, że nie mogłem wyzdrowieć. Toksyny cały czas krążyły w moim organizmie, powodując alergie i inne dziwne problemy zdrowotne. Co zadziałało w moim przypadku? Konsekwentne używanie binderów, pełen zakres. Drastyczne zwiększenie nawodnienia do 3, a często 4 litrów dziennie. Wsparcie wątroby i procesów detoksykacji ziołami i glutationem.
Naprawa jelit, eliminacja źródeł pleśni ze środowiska. Efekt? Po wielu miesiącach konsekwentnego protokołu odzyskiwałem energię, znikała mgła mózgowa, ustępowały alergie. Jeśli podejrzewasz u siebie niskopoziomowe zatrucie, oto konkretny plan działania. Faza pierwsza, ocena i przygotowanie. Identyfikacja źródeł, sprawdź dom pod kątem pleśni, szczególnie łazienki, piwnice. Przeanalizuj dietę, eliminując produkty wysokiego ryzyka, jak orzechy, kukurydza, kawa. Kupuj ze sprawdzonych źródeł produkty testowane na mykotoksyny. Ozonuj żywność. Ozon to twój wielki sprzymierzeniec. Nagrałem o tym oddzielne wideo. Eliminuj to, co nienaturalne. Faza druga. Przygotowanie organizmu. Zwiększ nawodnienie do minimum 3 litrów dziennie. Wprowadź produkty wspierające wątrobę, ostropest plamisty, artyczok. Faza trzecia. Wprowadzenie binderów. 4 do 6 tygodni. Protokół binderów zacznij od węgla aktywnego. 1 gram wieczorem na pusty żołądek. Po tygodniu zwiększ do 2 gramów. Przyjmuj minimum 2 godziny od ostatniego posiłku lub suplementu. Stopniowo wprowadzaj inne bindery, bezpiecznie eksperymentuj. Nie stosuj zbyt dużo, bindery mogą prowadzić do zaparć. Zaczynaj od mniejszych dawek i monitoruj objawy. Dopiero gdy dobrze znosisz, zwiększaj dawkę. Faza czwarta. Monitorowanie i optymalizacja. 2 do 3 miesięcy. Obserwacja objawów, prowadź dziennik samopoczucia, notuj zmiany w energii, koncentracji, trawieniu. Jeśli twój organizm dobrze toleruje bindery, zrób miesięczną kurację z glutationem. Glutation spowoduje uwolnienie toksyn z głębszych warstw, które bindery będą w stanie związać w jelicie. Możliwe reakcje detoksykacyjne. Pierwszych kilka dni możliwe pogorszenie objawów. Tydzień drugi do trzeciego stopniowa poprawa energii. Miesiąc drugi do trzeciego znaczące zmiany w samopoczuciu. Możliwe pogorszenie samopoczucia po glutationie. Objawy: bóle głowy, zmęczenie, nudności, wysypki, bóle stawów. Rozwiązanie: zwiększ nawodnienie, zmniejsz dawki binderów, idź wolniej. Zaparcia? Rozwiązanie: więcej wody, więcej błonnika, magnez 300 do 400 mg wieczorem. Niedobory składników odżywczych. Jeśli timing binderów jest zły, mogą wiązać witaminy i minerały. Rozwiązanie: zawsze zachowuj 2 godziny odstęp od posiłków i suplementów. Kiedy szukać pomocy specjalisty? Objawy się nasilają po tygodniach stosowania protokołu. Pojawiają się nowe, niepokojące objawy, brak jakiejkolwiek poprawy po 2 miesiącach. Niestety, prawdziwych specjalistów od toksyn jest niewielu. Musisz sam się edukować na tyle, żeby ocenić, czy dany praktyk naprawdę rozumie problem zatrucia toksynami. Bez odpowiedniej edukacji możesz stracić czas i pieniądze u nieodpowiednio przygotowanych terapeutów. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że naprawdę zależy Ci na Twoim zdrowiu lub na zdrowiu kogoś, kogo kochasz. Chcę, żebyś wiedział jedno. To, co opisałem w tym wideo, nie jest teorią. To nie są spekulacje, to udokumentowana nauka poparta dziesiątkami badań. System medyczny zawiódł nas w tej kwestii. Lekarze nie są szkoleni w zakresie kotoksyn. Nie mówi się im o krążeniu wątrobowo-jelitowym w kontekście toksyn, nie uczą ich o binderach, a tymczasem miliony ludzi cierpią, mają niewyjaśnione problemy zdrowotne.
Prawidłowe badania, mimo że czują się okropnie, są odsyłani do psychiatry, bo to musi być w głowie. Ale teraz ty wiesz. Wiesz, że toksyny mogą krążyć w twoim organizmie latami. Wiesz, że to można przerwać. Wiesz, jak to zrobić. Co zrobisz z tą wiedzą? Możesz ją zignorować. Możesz pomyśleć, to zbyt skomplikowane. Możesz czekać na kolejne leki. Lub możesz działać. Możesz zacząć od małych kroków. Kupić węgiel aktywny, zwiększyć nawodnienie, wprowadzić probiotyki, dać swojemu ciału szansę na regenerację. I możesz przekazać tę wiedzę dalej, do wszystkich, których kochasz i którzy cierpią. Bo ta wiedza może uratować życie. I jeśli uratuje choćby jedno życie, jeśli choćby jedna osoba dzięki temu wideo odzyska zdrowie, to wszystko miało sens. Tym bardziej, że coraz mniej bezpieczniej jest mówić o takich rzeczach publicznie. A moim obowiązkiem jest umieszczanie takich klauzul prawnych. Wszelkie treści zamieszczone w tym wideo mają charakter wyłącznie informacyjny i nie stanowią porady medycznej. Nie mogą zastępować konsultacji ani leczenia prowadzonego przez lekarza lub innego wykwalifikowanego pracownika służby zdrowia. Jeśli chcesz więcej informacji o naturalnych metodach powrotu do zdrowia, o detoksykacji, o tym, jak naprawdę działa Twoje ciało, subskrybuj kanał Przebudzone Zdrowie. W kolejnych filmach będę dzielił się praktycznymi protokołami, które działały u mnie i u moich przyjaciół. To jest edukacja, której nie dostaniesz w gabinecie lekarskim. Życzę Ci zdrowia i pełni życia. Cześć!